Dzień dobry, dzień dobry, witam was moi kochani niezwykle gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w G T A pięć. Ja jestem Hubson, no i dzisiaj spotykamy się tutaj po raz kolejny, aby zobaczyć, co ciekawego nas w świecie G T A pięć czeka. Czy pojawią się dzisiaj jakieś niespodziewane sytuacje? Ano, miejmy nadzieję, że tak. Z kolei zanim przejdziemy sobie do świeżutkiej porycy mitów, a tym samym do głównej części odcinka, to zachęcam was do pisania mitów, a także do wysłuchania reklamy, która będzie za chwilę, zwłaszcza jeżeli macie w planach zakup jakiejś gry komputerowej w najbliższym czasie. No a jeżeli aktualnie szukasz jakiejś gry komputerowej, no to wbijaj po nią koniecznie do serwisu eneba kropka com. To właśnie tutaj zaopatrzysz się w tytuł, którego potrzebujesz, do tego często w bardzo atrakcyjnej cenie. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz z kolei w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, no a w opisie znajdującym się poniżej tego filmu znajdziesz wszystkie potrzebne linki. Także zachęcam tam zerknąć. Co do mitu z motorem i radiem, to sprawdź, czy po włączeniu specjalnej umiejętności Franklina również przeżyjemy upadek. <laughs> Na początku myślałem, że Michael jakąś prostytutkę wysadza pod sklepem, ale to chyba jednak jego córka jest. Przepraszam najmocniej. Moi drodzy, dzisiaj niczym prawdziwy real man piję sobie różowego monsterka. Słuchajcie, ogień w dupie, naprawdę. Faza jak po schabowym z kopytkami, nie mogę usiedzieć, nie wiem co powiedzieć, nie wiem jak to ja będę, ja będę w ogóle dzisiaj komentować, nie wiem, nie mam pojęcia. Liczę na to, że jakoś to wyjdzie. Ocencie jak obej-, obejrzycie, nie? Czy było fajnie, czy mam pić więcej różowego monsterka, czy też nie. Jak ja mam mity badać, jak kurde postać mnie chce ruszyć dupy i wstać, no. Na początku rzucimy się w przepaść, ponieważ Yogi napisał i dostał w ogóle mnóstwo lajków, że w G T A pięć to może tak wcale nie jest, że jak grzmotniemy sobie motocyklem o jakąś tam ulicę, o beton, no ogólnie o jakąś tam powierzchnię, to być może wcale nie giniemy, tylko że ja upadłem jakoś zajebiście niefartownie. No i to otrzymało wiele lajków, no ale okazuje się, że tak wcale nie jest. Jak spadniemy motocyklem z dużej wysokości, to postać ginie. Co za tym idzie, moi kochani, możemy sobie zobaczyć, czy rzeczywiście jest tak, znaczy właściwie sprawdzić sobie tę sugestię, nie? Co się stanie, jak walniemy o ziemię motocyklem, ale włączymy przed tym umiejętność Franklina, nie? Czy to nam pomoże przeżyć? Jak najbardziej tak. Zarówno jak się przekonaliśmy w odcinku poprzednim, wyratuje nas zmienianie stacji radiowej i nas wyratuje też umiejętność Franklina przed upadkiem, właściwie przed śmiercią podczas upadku z dużej wysokości, będąc na motocyklu. O! Sprawdź, Hubson, czy jak wjedziesz z kanistrem albo z gaśnicą pod wodę z hydrantu, to czy też to doprowadzi do eksplozji. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, dlaczego sobie tę sugestię badamy, to no też pojawiła się dosyć dla mnie dziwna rzecz w odcinku poprzednim. Mianowicie okazało się, że gdy Franklin albo jakiś tam inny bohater będzie trzymał bombę przylepną i następnie wejdziemy sobie z taką bombą przylepną w ręce pod wodę lecącą z uszkodzonego hydrantu, no to też jak raz jeszcze widzicie na powtórce, wylecimy z hukiem w powietrze. Ej, zaraz, Ale jaki kanister? Bo tu jest kanister, kanister niebezpieczny i kanister z nawozem. Kurde, no trzy kanistry będę testował? Dobra, niech będzie. Przetestujemy sobie każdy kanisterek, chociaż zakładam, że oczywiście tutaj chodziło panu Markowi o tego takiego klasycznego, nie? Zwykły kanisterek w, w ręce, wchodzimy sobie pod wodę, no i nic się nie wydarzyło. Ej, dobra, ale może rzeczywiście, moi drodzy, chodziło o ten niebezpieczny kanister, nie? W sensie jakby nazwa wskazuje, że on może eksplodować w każdej sytuacji. Ale nie tym razem. Zobaczmy jeszcze kanisterek z nawozem. No fuck, poważnie? W ostatniej sekundzie? Okej, wbijamy z tym kanisterem z nawozem pod wodę z hydrantu, no i w sumie można było się tego spodziewać, nie, że nic się nie wydarzy. Biorąc pod uwagę to, że poprzednie próby, no w przypadku kanistra nawet niebezpiecznego, okazały się być klapą, co nie? No i na sam koniec zobaczmy jeszcze gaśnicę. No ała, gnoju, przez ciebie sugestii nie przetestuję. Dobra, jednak się udało, ale jeżeli chodzi o efekty, to no też można powiedzieć, że de facto żadnych nie było. Żadnych, których mogliśmy się spodziewać, biorąc pod uwagę sugestie od pana Marka, także no cóż, tak też czasami bywa, nie zawsze da się coś ciekawego, masz ty gnoju za karę. Nie zawsze da się coś ciekawego uzyskać, prawda? Żadnym innym pistoletem, poza tym, którym wystrzeliwujesz flary, nie możesz rozwalić spadochronu, na którym lecisz. No moi kochani, skoki spadochronowe to jest coś, co ja uwielbiam. Nawet odnośnie spadochronu widziałem mega ciekawy mit, który mamy do zbadania, jak będziemy sobie pykać w G T A cztery i będę nagrywał w sensie odcinek z pogromcą mitów w G T A cztery. No oczywiście tam są spadochrony w balladzie o Geju Tonym i się pojawił mega fajny komentarz, który muszę wręcz przetestować. Natomiast póki co skupimy się na G T A pięć, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Od samego początku weźmiemy sobie spadochron. Jak to się mówi? W sensie, że rozłożymy spadochron, otworzymy po prostu, chyba się mówi, nie? Tak mi się wydaje. Piję sobie różowego monsterka, słuchajcie, ogień w dupie, naprawdę. Tak czy inaczej, zobaczmy sobie wszystkie pistolety, nie? Czy rzeczywiście będzie tak, że ja nie będę w stanie sobie z żadnego z nich rozwalić tego spadochronu? Póki co, z tego co widzę, ta teoria ma wielki sens, ponieważ jakiego bym tego pistoletu sobie nie używał, to no, spadochron jest cały i przebić go nie mogę. A zobaczmy sobie ten pistolet flarowy, gdzie on jest? Który to w ogóle był? To był ten ceramiczny? Nie. On się chyba jakoś inaczej nazywał. Rewolwer, pistolet pancerny, taktyczny, paralizator, sygnałowy. To chyba był ten z flarą. No to nie, to tak w G T A pięć jakby robić nie można, nie? Jest dopiero trzecia albo czwarta badana rzecz, chyba trzecia, a ja już zginąłem dwa razy. Podsumowując, jeżeli chcemy wylądować na dwóch nogach bezpiecznie, to nie używamy pistoletu z flarą w taki sposób, że strzelamy z niego w spadochron, na którym to jest postać, którą się poruszamy. No bo wówczas szramy na gębie są nieuniknione, no co tu dużo mówić.
W G T A pięć jak wjedziesz na myjkę samochodem bez szyb, to twoja postać będzie mokra. Ty, zaraz, zaraz, czy tu przypadkiem te myjnie samochodowe kiedyś nie były naniesione w G T A pięć na mapę? Czy coś mi się popitoliło? No jak to tak, to nie ma? Ej, serio, byłem pewny, że w G T A pięć te myjnie są naniesione na mapkę, a tu się okazuje, że nie. No tak czy siak oczywiście wspomogłem się, wspomogłem się mapką z internetu, więc pędzimy prosto na myjkę. Ten mit pojawił się dlatego, że ja sobie to badałem ostatnio w G T A cztery, nie? I tam się okazało, że jak Niko Bellic wjedzie samochodem, który nie ma szyb do myjni, no to okazuje się, że potem Niko Bellic jak wyjeżdża z tej myjni, to mokry nie jest, nie? I to było takie dosyć niefajne, brak tego efektu zdecydowanie nie był czymś, co ja chciałem oglądać. Ej, tutaj chyba będziemy mogli na myjnię wjechać, co nie? No i oczywiście, że mi jakieś gangi atakują, psy. Co tu się dzieje w tej grze w ogóle? Skąd się wzięła na tych terenach jakaś banda rozwścieczonych Chińczyków? O co chodzi? Szyby w naszym samochodzie są już wybite, także wbijamy sobie do myjki i patrzymy. No już myślałem, że nie odpali, bo przestrzeliłem bak, nie? Ale na szczęście się udało. Wbijamy do myjki i patrzymy, czy Franklin rzeczywiście wyjedzie z tej myjki, będąc mokrym człowiekiem. Czy jednak będzie suchy, tak samo jak to było w przypadku Niko Bellica, no bo jednak tak też może być, co nie? No i moi drodzy, pięknie to zadziałało. Franklin rzeczywiście jest mokry i bardzo dobrze widać to po jego koszulce, co nie? No to pod tym kątem jasno widać, że jednak G T A pięć jest znacznie bardziej dopracowane. Ja osobiście jestem pod wielkim wrażeniem, serio, ponieważ no, nie spodziewałem się tego, jak mam być szczery. A tu się jednak okazało, że mit jak najbardziej zadziałał i możemy go sobie potwierdzić. Paralizator przebija opony. Że co, że jak, że niby prąd ma przebić oponę, która jest wykonana z gumy, a guma chyba prądu nie przewodzi, że nie, nie rozumiem. No ale dobra, jakby z uwagi na to, że nie zawsze jest tak, że jak czegoś nie rozumiem, to to potem jest nieprawdziwe. Nawet bym powiedział, że bywa wręcz odwrotnie i co więcej, chyba tak w sumie teraz mi się wydaje, że jakby ładunek był jakoś taki, wiecie, no taki, taki po prostu mega mocny, to wówczas rzeczywiście może i by ta opona się przebiła, w sensie jakby na przykład piorun uderzył w samochód, to może by ta opona pękła pod wpływem dużej ilości energii. Nie wiem, fizykiem nie jestem. Dajcie znaka w komentarzach, my tymczasem przechodzimy do testu. No to faktycznie się szybko przekonaliśmy, że paralizatorem da się przebić oponę w samochodzie. Natomiast nie da się ukryć, że zbyt realistycznie to nie wygląda, nie? Jakoś, jakoś mam takie wrażenie, że coś tutaj, coś tutaj poszło nie tak. No i definitywnie świadkami takiej sytuacji być nie powinniśmy. Dajcie znaka, jak waszym zdaniem by to wyglądało w prawdziwym świecie, nie? Bo naprawdę mnie to interesuje.
Na odznakach policjantów widać dwóch policjantów, którzy kopią cywila. Moi drodzy, ja postanowiłem sobie ten mit zbadać z bardzo ważnego jednego powodu. Oczywiście tego typu historie, jak jakiś tam policjant bądź policjanci, którzy katują przechodnia, jakiegoś peda, jakiegoś w teorii niewinnego człowieka, mają miejsce w G T A cztery. To właśnie w G T A cztery możemy znaleźć kilka takich miejsc, w których to policjanci katują, no, niewinnych cywili. Ej, poważnie, przy posterunku nie ma ani jednego policjanta, to są chyba jakieś żarty. Panowie chyba byli na pączkach, bo właśnie wracałem na komisariat, nie? Tak czy inaczej użyjmy sobie kamery w telefonie, żeby zobaczyć logo policjantów. No chyba z takiej odległości niczego nie zobaczę. Jak sekundę temu widzieliśmy, no raczej ja tam żadnego, żadnych policjantów kopiących cywila na tej odznace nie widziałem, ale zobaczmy sobie jeszcze innych gliniarzy. Być może w ich przypadku będziemy świadkami troszkę czegoś innego. Ta na przykład kobitka ma taką samą odznakę co poprzedni, z tym, że jej odznaka jest złota, nie? Żadnej innej odznaki, z tego co ja tutaj się przyglądam tej pani, to ona na swoim uniformie nie ma, nie? Zobaczmy sobie jeszcze na szybkości tego gościa, no ale w jego przypadku także na odznace mamy bardziej jakiś budynek. Nie za bardzo wiem, co on może przypominać, ale zdecydowanie nie jest to policjant ani jeden, ani tym bardziej dwóch, którzy rzekomo kopią cywila. Także no, dla mnie mit możemy sobie obalić. Jeżeli sprawdzałem coś źle, coś nie tak, to dajcie mi znaka w komentarzach, bardzo was rzecz jasna proszę. Samochód chroni cię przed dymem z gazu łzawiącego, nawet jeżeli jest to kabriolet. Zespawnowałem sobie, moi kochani, dwie manany. Jedna jest bez dachu, druga jest z dachem. Ta, która jest z dachem, ma też niewybite szyby. To jest bardzo istotne pod kątem badania tego mitu, ponieważ jeżeli okaże się, że ten samochód nas wybroni od tego gazu łzawiącego, to chciałbym sobie wykonać też próbę, w której wybijemy sobie szyby w pojeździe i zobaczymy, czy dalej ten gaz łzawiący nie będzie na Franklina wówczas działał, nie? Dobra, gaz łzawiący został rozpylony w ilości dużej. Na początku wbijamy sobie mananą z dachem, która nie ma wybitych szyb i patrzymy, czy Franklin w takim samochodzie będzie bezpieczny. No jak widać, zdecydowanie tak, nie? Nic się Franklinowi nie dzieje i raczej nic nie rokuje, że miałoby się to zmienić. Dobra, jestem debilem, miałem włączonego God Mode'a, także nie krzyczcie. W przypadku samochodu, który nie ma wybitych szyb oraz posiada dach, nie jest kabrioletem, no nic się nie zmienia, nie? Ma to jak najbardziej sens, także pod tym gra, pod tym kątem gra jest dobrze przygotowana. Chociaż w sumie taki gaz łzawiący powinien jakoś tam wentylacją się dostawać do samochodu, nie? Samochód przecież nie jest zupełnie szczelny, ale zwróćcie uwagę, co się dzieje w przypadku... U shit, za długo. W przypadku kabrioletu, jak widzicie na powtórce, życie Franklinowi jest od razu zabierane, nie? Więc w kabriolecie nie ma opcji, żeby przed gazem łzawiącym się schronić. Wybijmy sobie w takim razie jeszcze na szybkości szyby, Rzu- rzućmy tam, nie wiem, trzy gazy łzawiące albo cztery jak ostatnio i sprawdźmy, czy w takiej sytuacji Franklin będzie bezpieczny.
No to moi drodzy, moim zdaniem, jeżeli gra ma być w, tej, w tym aspekcie realistyczna, to to powinno być naprawione, zdecydowanie. Wybijmy sobie w tym pojeździe wszystkie szyby jeszcze, żeby była jasność. Jeżeli dalej w tym momencie będzie tak samo jak w, w przypadku tej poprzedniej próby, to to będzie oznaczało, że ewidentnie tutaj jesteśmy świadkami pewnej nieścisłości, nie? I dlaczego on nie odpala ten samochód? No zobaczcie, możemy sobie stać w gazie łzawiącym, mając wszystkie szyby wybite, no i z Franklinem wtedy nic się nie dzieje. Także w sumie na dziś to chyba byłoby już wszystko. Dziękuję, że byliście, dziękuję patronom za wsparcie, no i zapraszam was już teraz na kolejne odcinki z Pogromców Mitów, no i nie tylko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!